Cześć, tu ponownie Kuba Sarata. Po wielu przygodach wróciłem z Islandii. trzydziestego sierpnia byłem już w Polsce. Jak pamiętacie, trasa Icelandadventure miała liczyć ponad sześćset kilometrów. Ostatecznie pokonałem ich po Islandii ponad tysiąc dwieście. Niestety jedenastego sierpnia, po szesnastu dniach trekkingu, miałem wypadek. Zostałem zabrany przez wartki nurt jednej z przekraczanych rzek. Poza ogromną ilością szczęścia wyciągnął mnie z tego mój kijek, który po całej przygodzie wygląda tak. Po ewakuacji i tygodniu odpoczynku w Reykjaviku postanowiłem kontynuować wyprawę stopem. Dokonałem kilku ciekawych odkryć. Kulinarne, czyli skyr. Islandzki produkt jogurtopodobny, z którego można zrobić placek w stylu sernika na zimno. Przepyszny. Po drugie, nie ma na Islandii auta, którego nie dałoby się wyposażyć w wielkie terenowe koła. Po trzecie, piwo to na Islandii względna nowość, bo do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku było nielegalne. Cała wyprawa dała mi mnóstwo podróżniczego doświadczenia i nową, nieco inną perspektywę na codzienne życie. Mam już kilka nowych koncepcji na kolejną wyprawę, ale w tym momencie to jeszcze nic konkretnego. Dziękuję Wyższej Szkole Europejskiej za sfinansowanie mojej wyprawy. Mam nadzieję, że jeszcze o mnie usłyszycie. Trzymajcie się!